Polityka prorodzinna jest kluczowym elementem rządu. To nie tylko programy skierowane do rodziców z dziećmi, jak pięćset plus czy Dobry Start, ale także wsparcie seniorów. Rząd przywrócił wiek emerytalny wynoszący sześćdziesiąt lat dla kobiet oraz sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Obecnie wprowadza nowe rozwiązania. P I T zero dla seniorów oraz waloryzacja emerytur sprawiają, że najniższe świadczenie będzie większe o dwieście pięćdziesiąt złotych brutto. Na stałe wprowadzona zostanie również trzynasta oraz czternasta emerytura. Minimalna emerytura od marca wyniesie ponad tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Do końca roku emeryci otrzymają nawet do dwóch tysięcy trzystu złotych na rękę więcej. O tych zmianach w Olsztynie w trakcie spotkania z seniorami mówiła minister rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg.
Żeby budować nowoczesną, silną Polskę, przede wszystkim ta Polska musi być oparta na silnym fundamencie. Dom musi być zbudowany na skale i tą skałą dla nas jest rodzina. To jest zobowiązanie odpowiedzialnego rządu.
To są miliardy, grube miliardy złotych, które co roku przeznaczamy na tę sferę życia, życia ludzkiego, bo no po cóż byłyby drogi, po cóż byłyby te wszystkie inwestycje, jeżeli zapomnielibyśmy o, o człowieku, który, któremu ma to służyć.
Spotkanie minister rodziny i polityki społecznej Marleny Maląg z olsztyńskimi seniorami było nie tylko okazją do dyskusji na temat potrzeb najstarszych członków społeczeństwa, ale wyjaśniło również najbardziej problematyczne kwestie. Wydarzenie uświetnił występ chóru De Novo działającego przy olsztyńskim MOK-u.
Seniorzy i wszyscy tutaj obecni z zainteresowaniem, zaciekawieniem wysłuchiwali przemówienia pani minister. I myślę, że było ono potrzebne, wyjaśniło kilka kwestii, które do tej pory może nie zostało usłyszane, docenione, zauważone.
Oczywiście o seniorów, troska o seniorów, że trzynastka na stałe i czternastka też już ma być na stałe, co jest bardzo dobrym pomysłem, bo gdyby było co miesiąc, to by było trudno jakoś zaoszczędzić.
Cały czas rozbudowywana jest również sieć placówek wsparcia starszych osób. W całej Polsce dotychczas powstało tysiąc dwieście domów i klubów seniora.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.